Siema, siema. W poprzednim odcinku skończyliśmy na przygotowaniu tokarki do tuszowania, czyli sprawdzania tego, jak przylega suport do łoża, bo jakieś ślady skrobania tam były. No więc zobaczmy, jak to wyszło.
No i wbrew pozorom, z tego co widziałem już różne tokarki chińskie, to tutaj jest całkiem nieźle. Tutaj przylega całkiem dużą płaską powierzchnią. Tak samo i na pryzmach. No są to punkty, ale jest ich na tyle dużo, że w porównaniu z tym, co widziałem w innych maszynach, to jest to całkiem dobry wynik. Aż jestem pozytywnie zaskoczony. Z konikiem pewnie już nie będzie tak kolorowo, bo on chyba nawet nie był doskrobany, no ale zobaczyć trzeba. Ciężko to stwierdzić, czy to jest dobrze, czy to jest źle, ponieważ tutaj przylega całkiem płasko. Na tej części pryzmy przylega też całkiem dobrze, ale od tej strony opiera się właściwie tylko tutaj na rancie i tutaj na rancie. Ale wydaje mi się, że jest to wina pryzmy, ponieważ ta pryzma ma tutaj taki właśnie uskok. Nie wiem, co to jest, czemu to jest taki zadzior zostawiony. No ale to nie powinno tak wyglądać. No i wyskrobanie tych punktów, gdzie się opierało nam na tym rancie, sprawiło to, że teraz przynajmniej opiera się trochę większą powierzchnią. Ej, taka sytuacja. No tak jakby narzędzie nie doszło po prostu i został taki ostry rant. Oczywiście ten rowek tutaj zostanie, ale ten rant mogę usunąć, bo chodzi o to, że w miarę zużywania konika, że jak on będzie siadał, żeby się znowu nie oparł na tym rancie. Więc ja tutaj absolutnie nie skrobię tej pryzmy, tylko właśnie zebrałem ten rant, żeby on nie był wyżej niż cała reszta.
Wracamy do suportu, mocuję dolne dociski i oczywiście dołożę brakujące kołki dociskowe razem z kontrami, ponieważ nie wiem, czemu producent ich nie zastosował, a listwy były niedokręcone. No i następnie zaczyna się żmudny proces dopasowania wszystkich elementów, a jak zwykle dolne Powierzchnie łoża nie są do końca równoległe z górnymi powierzchniami łoża, więc są takie miejsca na łożu, gdzie suport pracuje mocniej, ciaśniej, a są takie, gdzie pracuje luźniej. No i niestety trzeba to tak wyregulować, żeby było najbardziej optymalnie, lub po prostu skrobać ten spód łoża. I to jest też chyba dobry moment, żeby zwrócić uwagę na jedną rzecz związaną nie tylko z tą tokarką, ale też z innymi podobnymi. Taki serwis zerowy, no tutaj zajął mi około 12-13 godzin. Z jednej strony jest to dużo pracy, ale z drugiej strony zwróćcie uwagę na to, że używam podstawowych narzędzi, zestawu kluczy, czujnik zegarowy, więc każdy z Was powinien potrafić samodzielnie taki serwis wykonać, szczególnie, że no macie te filmy tutaj, na których możecie się wzorować i wiecie już, na co zwracać uwagę, jak rozebrać poszczególne elementy, co i gdzie trzeba nasmarować czy wyregulować. Z punktu widzenia, że są to maszyny kierowane raczej dla hobbystów, no to wydaje się to wcale nie najgorszą opcją, ponieważ to są wszystko rzeczy, które możemy zrobić samodzielnie i wolałbym, żeby maszyna była tańsza, właśnie dzięki temu, że to ja sam już w produkcie końcowym wykonam te regulacje, nie obciążając tym dodatkowym czasem tych roboczo godzin producenta maszyny. Zresztą, jakby nie patrzeć, większość maszyn, które przychodzi do mnie na zakład na przykład, to i tak serwis uruchamia, czyli maszyna przyjeżdża, oni muszą ją ustawić, wyregulować, sprawdzić. Raczej jeszcze nie widziałem maszyny przemysłowej za grube setki tysięcy, a nawet miliony, która by po prostu przyjechała, wyjęliby ją z ciężarówki, postawili, powiedzieli, ona jest gotowa do pracy. A tutaj mamy przecież stosunkowo tanią chińską maszynę kierowaną do hobbystów, do prostych, niewymagających prac. Chociaż jak już wiecie z moich innych filmów, to jak się człowiek postara, to potrafi na tej maszynie czy podobnej zrobić naprawdę ciekawe projekty. A wracając do tematu tego, co się dzieje na ekranie, no to właśnie poczyściłem niektóre rzeczy, nasmarowałem, obciąłem te za długie śruby, no i zaraz się przekonamy, czy przestały nam haczyć o suport. No i mamy sukces. Po dokręceniu tych sanek skrętnych już nam te śruby nie haczą, czyli to był po prostu powód tego, że się blokowało. Teraz przy pomocy tych nakrętek samokontrujących tutaj mogę próbować pokasować luzy, ale jeszcze tam, gdzie się da, to rozbierzemy, nasmarujemy, bo niestety w tych miejscach nie ma łożysk, często też nie ma tam żadnych nawet panewek, dlatego warto jest to smarować lub dorobić sobie nawet jakieś kalamitki, punkty smarne, żeby było to wygodniejsze.
Tutaj oczywiście cały proces pokazuję w przyspieszonym tempie, ponieważ no są to proste rzeczy i myślę, że nawet jeżeli ktoś pierwszy raz ma styczność z taką maszyną, to jednak pewne pojęcie techniczne musi mieć, skoro bierze się za takie majsterkowanie na takim poziomie. A po drugie to przecież nieraz już pokazywałem, omawiałem dokładnie, na czym polega na przykład kasowanie luzu na tej bocznej listwie tutaj od tych sanek poprzecznych. Jak również no nie problem się domyślić, że elementy ruchome należy po prostu nasmarować, wyczyścić wcześniej oczywiście. A nawet jeżeli coś faktycznie byłoby niejasne, to przecież zawsze można zapytać w komentarzu.
Zobaczymy sobie, czy skala też dobrze pokazuje, jaki jest luz nawrotny. Według tego, co tutaj mamy opisane, to pełny obrót tej korby to są 2 mm, a pojedyncza kreska to jest 5 setek na średnicy. Tak, mam tutaj czujnik zegarowy. Jedziemy cały czas w jednym kierunku. Chodzi o to, żebyśmy wybrali luz nawrotny, więc sobie tam dodaję. Może ustawię 0 na górze jeszcze. Tutaj sobie ustawiam również podziałkę na 0. Czyli nie kręcę korbką, tylko przekręcam samą podziałkę i ją ustawiamy na 0. I dalej kręcąc w tym samym kierunku przesuniemy się o jedną działkę i zobaczymy, czy faktycznie będzie to 5 setek. No to ok, przesuwam się o jedną kreskę. No i tutaj tak za bardzo to się nie przesunęło o tyle, co powinno, bo na zegarze się przesunęło o jedną setkę, czyli zrobiło nam dwie setki na średnicy. Dobrze, zróbmy dwie kreski. Coś ta podziałka tutaj chyba oszukuje. Niby 5 dych. No dobrze, no 5 dych na skali, no to jest 2,5 dychy na zegarze, czyli to by się zgadzało. No to ile jest tych kresek pomiędzy tym? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. No i brakuje 2,5 setki, żeby było równe 5 dych. Więc tak powiedziałbym, że średnio na tej skali można polegać. Te pełne wartości dosyć blisko są tego, co powinno być.
No ale tu już nam zabrakło 5 setek. Luz nawrotny też jest dosyć duży. Tutaj mamy 0. I teraz jadę w przeciwną stronę. Nic się nie dzieje na zegarze, nic się nie dzieje. Tutaj czuję już lekki opór. I dopiero tu się przestawiło. No ponad milimetr jest luzu nawrotnego. Jeżeli będziemy dobrze operować maszyną i za każdym razem wybierać ten luz, nie powinno to być dużym problemem. Tu nie jesteśmy w stanie za dużo z tym zrobić, ponieważ tu nie ma kasowania luzu w tej osi. Na nakrętce też nie ma kasowania luzu. Zobaczymy sobie jeszcze, jak ta skala na dole pokazuje. Jej jeszcze mniej można ufać, ponieważ to jest skala oparta na listwie zębatej, więc to przełożenie nie jest tak dokładne jak ze śruby pociągowej. No ale zobaczymy. Teraz jestem na zerze. Tutaj zresztą też. No i tak. Raz. Dwa. Powinno być 2,5, a mamy 2,3. No, przesuńmy się jeszcze troszkę, napnijmy ten nasz zegar. Dobra, mamy tak. Raz, dwa. No a w tym miejscu mamy nawet 5 setek więcej. Czyli jeżeli tak byśmy liczyli te obroty tutaj tą korbką i te wartości sumowali, no to może to różnie ta średnia nam wypaść. Dlatego przy precyzyjnych pracach jakby nie zalecam w tych maszynach opierać się o skalę, tylko właśnie przystawić sobie czujnik zegarowy lub po prostu dorobić DRO. Do prac zgrubnych to zazwyczaj wystarcza, ale do pracy na gotowo ja osobiście wolałem sobie przystawić tutaj czujnik i na czujniku pracować.
A to, o czym mówiłem, jak pracować z takim czujnikiem zegarowym, no to już wielokrotnie pokazywałem na moich starszych filmach. Pamiętajcie, że często linki są w opisie pod filmem do takich rzeczy, o których mówię na filmie, więc warto tam zaglądać. A my w międzyczasie założyliśmy sobie sanki do toczenia stożków. Wszystko zostało umyte, nasmarowane, a luz skasowany.
Oczywiście ta obsada również musi być dokręcona, w tym wypadku nie jest. Robimy to zawsze przed kasowaniem luzu, żeby sobie nie wprowadzić tutaj niepotrzebnych oporów. Sprawdzamy, czy wszystko chodzi w miarę luźno. Też nie może nam za bardzo chodzić przód, tył. No i teraz trzeba uważać, bo ta ostatnia śruba wystaje nam poza ten blok. Jeżeli ją wkręcimy, no to wygniemy listwę. Na to musimy bardzo uważać, żeby się nie zapomnieć i ją potem po przesunięciu całej tej karetki dokręcać, jak już będzie w pełni podparta. No i standardowo brakuje śruby blokującej, która tu powinna być i blokować nam te sanki w momencie, gdy one są nieużywane. Nawet ruszając tak na boki, już nie mówię, że można przestawić czujnik zegarowy, ale to też jest po prostu czuć po oporze. Widać jest też, jak pracuje olej w szczelinie, czy tutaj jest jakiś ruch, czy nie ma. A mimo wszystko ja mogę tutaj przesuwać, czyli powiedzmy, że w tym układzie ten luz byłby w miarę dobrze skasowany. Mogę te dwie śrubki zakontrować. No i muszę przejechać na tą ostatnią, żeby ją odpowiednio dokręcić.
I na tym etapie, moi drodzy, pozwolę sobie zakończyć dzisiejszy odcinek. Zrobiliśmy kawał roboty, pokasowaliśmy wszystkie luzy, wszystko zostało umyte i nasmarowane. Jeszcze tylko kilka drobnostek, no i pomału zbliżamy się do testu pracą, czyli zobaczymy, jak ta maszyna toczy. Póki co żegnam się z Wami, trzymajcie się, na razie, hej!